Elo, elo, siemanko, tutaj ja, mój pierwszy odcinek z tutaj moich gier na telefon. I sobie zaczniemy moją wersję Pokemonów. Trochę się ładuje. Ja już trochę tutaj grałem, ale dobra, kurde, reklama. Reklama. Najgorzej. Dobra. Pomijamy oczywiście reklamę. Co to? Zepsuło się coś, ale dobra. Jeszcze raz włazimy. I kolejna reklama. O co to mam? Ja w ogóle trochę ściszę te dźwięki. Dobra. Pomijam. O, weszło. Ja jestem przy liderze Brock. Staram się go pokonać właśnie. Widzę, że Pidgey dobrze tu nie działa. Zaraz wypuścimy naszego Charmandera. Ale i tak nic nie da. Najpewniej. Ale denerwujący jest ten dźwięk. Ale dobra. Może damy radę jeszcze pokonać, ale wątpię. Teraz. Sorki za tą nazwę po prostu, ale no nie mi się. Dobra, próbuję. No nawet dużo, dużo zadaje. Nie powiem, a on też dużo zadaje, 7 HP. Dobra, ogniem cały czas będziemy atakować. Będzie dobrze. Kurczę, kiedy go rozwalimy? To już trochę trwa. No, ten sobie defensywę, ale ja i tak go załatwiłem. No, i poszedł. Gogoat pokonany. O, i zdobyłem przy okazji 14 level. Bardzo fajnie.
Dobra, czy damy radę z Onixem? Nie spodziewałbym się, mamy równe poziomy. O kurde. Defensive. Dobra, ale my atakujemy z całej pety. Nie damy za wygraną. Tak, nigdy nie można dawać za wygraną. I zaraz tutaj go załatwimy Onixa. O nie! I przegraliśmy. Przegrałem. Kurde, nie udało się. Ale myślę, jak pokonamy lidera, to zakończę ten odcinek. Tak myślę. Dobra. Myślałem, żeby sobie zmienić Pokemona, żeby potrenować go, ale nie. PJ będziemy trenować. Albo po co? Jak możemy trenować PJ'a, bo on dobrze, dobrze gra. O. I kto tu może być? No, PJ. No, zaatakował. Dobra, na luzie go ogarnę. No, na luzie zaszedł. Nie trzeba się takim PJ martwić. Dobra. Kolejny. Kto to może być? Rattata. Ach, ale szczur. Ale na spokojnie znów się z nim rozprawię. Zachęcam was do łapkowania, subskrybowania i jakby była fajna aktywność na moim kanale, to będę może częściej nagrywał odcinki, chociaż to mój pierwszy. Może drugi się pojawi jak najszybciej, jakby mógł najszybciej. O nie tego ataku użyłem, bo się zagadałem, a i tak dobrze nam poszło. To na hita i tak zaszedł. Dobra, lecimy dalej. O, znowu Rattata. Jaki pech. Ciągle ta Rattata. Ale cóż, trzeba sobie ulepszyć Charmandera. Trzeba poszukać.
Chodzimy i chodzimy i chodzimy i co? O! Nareszcie coś nas złapało. PJ! No, znowu nas ten latający kolega. Dobra, lecimy z tym koksem. I dobrze. Czekamy do 15. Wiem, trochę nudy, ale dobra, trzeba wytrzymać. To wiem. Może zrobię taką mini pauzę, jak już trochę wytrenuję tego PJ, tego będzie dobrze. O, dobra. Lecimy dalej trenować. Jeszcze dwa poksy. Lecimy. Dobra, nie chce mi się was zanudzać, wiem. No, same. Ale trzeba wytrzymać. Tutaj zaraz zdobędziemy 15 poziom może. I pójdziemy załatwić Brocka. Wiem, widzimy się, jak będziemy już u Brocka. Dobra. Widzimy się trochę wcześniej. Mam dla was ważną informację, którą chciałem wam przekazać. Jakbyście chcieli, żebym nagrywał Pokémon Go, że jak łapię Pokémony, biję się w gymach, robię rajdy, wykluwam jajka, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał Pokémon Go. A teraz, kurczę, musimy iść pokonać Brocka. Mój Charmander ma pięknie 15 level, więc mamy jakieś tam szanse. I teraz idziemy pokonać Brocka. Teraz muszę to wygrać. Innej opcji nie ma. Muszę to zrobić. Dobra, bla bla bla. Dobra. Jeszcze Google. Google. Może zdobędziemy jeszcze ten 16 poziom. O kurde, niepotrzebnie Scratcha używałem. Ale trochę HP mniej. Chociaż nam dużo zabrał.
Kurde, on nas leje. I to mocno, nie powiem. On nas zaraz pokona. Dobra. Teraz pokonamy Goguta. Dobra. Dobra. Pokonamy Gogut. Udało nam się. Teraz, uwaga. Onixa. Na razie sobie zamienimy na PJ'a, żeby sobie zostawić naszego Charmandera na koniec. A tak, to się pobijemy naszym małym... O kurde, jaki dźwięk, ale dobra. Bijemy się na razie PJ'em. Trochę mu tam coś zabierzemy. Używamy Gusto, bo to jedyny u niego atak. Mało mu zabierzemy. Dobra. O, mało zabrał. Widać, że PJ też jest mało efektywny. Które mało to samo. Dobra. Widzę, że trochę mu zabierzemy. O. No tego używa. Zanim on nas załatwi, zanim my jego, to trochę zajmie. Widzicie, jak mało schodzi mu HP. Więc może nam się udać to zrobić. Dobra. O. Ach, denerwujące. Ale dobra. Już trochę mu zabraliśmy. Może mamy jakieś tam małe szanse. Aj, mocno. Chyba to jego plan był. Dobra. I uwaga! I włazimy Emberem. Kurde, tackle. Proszę. Ale fajnie, on nam za dużo nie zabiera. Butterfly, ale normalnie nie trafił w nas. Tylko nam nie zabił Charmandera. Jest git! Wygrywamy! Wygrywamy! I widzowie, wygraliśmy z Brockiem. Oto, proszę Państwa, bitwa z Brockiem. Było trudno. Proszę.
No, udało nam się nareszcie pokonać Brocka. O, chyba odznaka to jest, albo nie wiem co. Coś tam dostajemy od tego Brocka. Uff. Mój Charmander ewoluuje. Uwaga. Mój mini Cox ewoluuje. I teraz Charmeleon. Yeah! I pięknie. Udało nam się. Moi widzowie. Po raz pierwszy mi się udało pokonać Brocka w tej grze. W sumie tylko parę razy wcześniej próbowałem go pokonać i na odcinku próbowałem. Chyba z raz albo dwa. Teraz chyba był trzeci albo drugi. I pokonałem. Widzicie. Polecam tę grę. Bardzo fajna jest. Jak widzieliście wcześniej po tapecie, można zauważyć, że fajne. No, małe komplikacje były, ale to nic. Dobra, idziemy uleczyć nasze poksy. Przejdziemy do kolejnego miasta i zakończę odcinek na tym. Bo mi się kończy pamięć powoli. I uwaga, leczymy tutaj nasze poksy. Dobra, PJ i Charmeleon zostali uleczeni. Teraz idziemy no do kolejnego miasta. Tylko gdzie to jest droga do kolejnego miasta? No właśnie. Też się zastanawiam. Ale poszukamy. Nie, tu nie. Dobra. Zobaczmy. Może tu. Dobra? Wiem, trochę nudne, takie nudne to jest. Normalnie jak urbex. Taki pokemonowy. Dobra, i uwaga. Teraz przekraczamy tutaj granice. I jesteśmy kompletnie w innym miejscu. Dobra. Uważamy do jakiegoś lasu. I za niedługo w następnym mieście zakończymy odcinek, jak mi starczy pamięci. Oczywiście. Myślimy dobrze, że na pewno mi starczy. I teraz to łatwo idzie, bo to jest ognisty przecież. To tak. Dobra, Woodle. Dobra. Robimy tutaj rzeczy wszystkie, co nam potrzebne. W ogóle ja mam 50 na 50. Równa połowa stówki. Ale dobra. My gramy po swojemu.
Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta seria, czy bym też mógł serię taką fajną zacząć z Pokémon Go. Akurat. W ogóle przed nami jest dużo trenerów. Teraz musimy się z nimi zmierzyć. Czy nam się uda? Tego nie wiem. Ale oni mają słabe poksy. My mamy ognistego jeszcze dobrego. Więc mamy mocną szansę pokonać temat. I to z efektywnością. A, ten się oparł jednak ogniu. 6 HP. A, jeszcze krytykala. Trzeba się nauczyć, żeby ze mną nie zadzierać. Właśnie ja nie lubię Rattata. Wy napiszcie w komentarzach, jak chcecie, jakiego Pokemona nie lubicie. Bo ja takich trujących i Rattata właśnie. One są najgorsze. Bo one zatruwają i to jest najgorsze. Ale ten nie zatruł. Ekans akurat. Ekans dla mnie jest fajny, ale trujący, ale to nic. Dobra, 17 poziom. Nareszcie. Może w następnym odcinku nam się uda zrobić tak, że nam nasz Charmeleon ewoluuje w Charizarda. Jeśli nie, to po jakimś czasie nam na pewno ewoluuje. Zobaczymy. Dobra. Kolejny trener. Już trzeci trener, tak. Trzeci trener. On ma 4 poki. Trochę to potrwa. Myślę, że lubicie takie walki Pokemonów. Mi się też tak podobają, tylko że za długo trochę trwają. Pokémon Go są lepsze. No pierwszy odcinek będzie z łapania i bicie się w gymach i na rajdach. Taki pierwszy, drugi odcinek. A w trzecim odcinku zmierzę się z moim kolegą. Nie wiem, czy to obiecuję, czy nie. Zobaczymy, może być różnie. No, zobaczymy. Dobra, gramy dalej. Okej, Caterpie. Leci na hita. Jak pięknie.
Co ja klikam? Ja żeby tak przyspieszyć tą walkę, klikam. Dobra, no bo to jest ewolucja Caterpie. Ale on też jest słaby. No nie Hardena, tylko te inne rzeczy. Wzmocnienia. Dobra. To się wszystko nagrywa, dobra. Bo ja mam mało pamięci, dlatego tak sprawdzam. Ale muszę przyznać, że mi się bardzo podoba to nagrywanie. Myślę, że moje filmiki się wam bardzo spodobają. Mi się bardzo podobają. Zawsze chciałem być youtuberem. Takim. I moje marzenie się spełnia. Widzicie? No, jak ktoś o tym marzy, to można to spełnić. O, Nidoran. Chłopak. Dobra. Pójdzie na Hitania. To nie jest efektywne, ale dobra, dam radę. Jeszcze mój Charmeleon, czy Mini Cox. W sumie nie jest już taki mini, ale idzie. Idzie mocno. Dobra. To jest chyba ostatni ten przed tą wiochą. Nie wiem, jak ona się nazywa. Ten, że tak powiedziałem, wiocha. Ale dobra. Nie wiem, jak to się nazywa. Idziemy dalej. Dobra, Scratcha wziąłem. Kurde, ja bym wziął Embera na początku, to by to tak długo nie szło. Bym już chyba to wygrał nawet. Ale dobra. Czym dłuższe walki, tym dłużej czasu nagrywania. Ale jeszcze mi Charmeleon nie umarł. Po tym jak spędziłem przy Brocku, to normalnie był hardcore. Więc dobra. Pokonany. Więc zaraz jak dojdziemy do... Co? Chciałem powiedzieć, że jak dojdziemy do tego miasta, to kończymy nasz odcinek, jak dojdziemy. Ale jeszcze chyba tutaj mamy jakieś przeszkody. Jigglypuff. Mniejsza o 4 poziomy ode mnie, ale i tak dobra jest. Dobra.
O nie, Punchem mnie uderzyła. Ale dobra, my Emberem walimy. O nie, znowu Punch. Mało HP. Będziemy musieli, no, będę musiał zobaczyć, czy mam potiona. Ale tak wygraliśmy. Dobra, tutaj mam potiona. Mój. Dobra. Tutaj mam już dużo. Ja tutaj jeszcze dochodzimy do miasta. Uwaga, dochodzimy do miasta już. Więc zaraz koniec mojego odcinka pięknego. A w sumie to nie jest miasto. Dobra, słuchajcie. No, więc do zobaczenia, do następnego odcinka.